W dzisiejszym odcinku.
Ukraiński rajd po Wyszkowie zakończony w rowie. Obcy robią co chcą na naszych drogach. Obcy znów atakują nasze granice. Polscy żołnierze obrzuceni kamieniami. Obcokrajowiec zaatakował Polkę na przystanku. Zaraz potem zniszczył wszystko wokół. Zagraniczni oszuści atakują Polskę. Ofiary liczone w tysiącach, a rząd milczy. Ukraiński rajd po Wyszkowie zakończony w rowie. Obcy robią co chcą na naszych drogach. Latem tego roku, na polskich drogach, zwłaszcza na Mazowszu, doszło do gwałtownego wzrostu liczby poważnych naruszeń prawa przez obcokrajowców, głównie obywateli Ukrainy. Policja województwa mazowieckiego już w lipcu musiała interweniować w Zielonce i Markach, gdzie dwóch Ukraińców będących pod wpływem środków odurzających urządziło sobie wieczorne wyścigi w centrum miasta, narażając życie i zdrowie przypadkowych kierowców oraz pieszych. Mimo apeli służb o zwiększenie patroli i kontroli drogowych, realne środki zaradcze okazały się niewystarczające. Kulminacja tej spirali drogowego bezprawia nastąpiła trzydziestego sierpnia w Wyszkowie. Około godziny trzynastej trzydzieści policjanci otrzymali zgłoszenie o niebezpiecznie jadącym Oplu, który poruszał się od strony mostu kołowego w kierunku Lucynowa, zjeżdżając na przeciwny pas i stwarzając realne zagrożenie dla innych uczestników ruchu. Po kilku minutach patrol drogówki zauważył pojazd na ulicy Warszawskiej. Dosłownie na oczach funkcjonariuszy kierowca uderzył w znak drogowy i wpadł do rowu. Za kierownicą siedział trzydziestopięcioletni obywatel Ukrainy. Mężczyzna nie posiadał prawa jazdy, a jego zachowanie, euforyczne i agresywne na przemian, wskazywało, że mógł znajdować się pod wpływem środków odurzających. Mimo że alkomat nie wykazał alkoholu, pobrano mu krew do badań toksykologicznych. W trakcie interwencji policja ustaliła, że chwilę wcześniej ten sam mężczyzna zderzył się na moście z Fordem kierowanym przez czterdziestoczteroletniego Polaka. Sprawca zasłaniał sobie oczy dłońmi podczas jazdy, co doprowadziło do kolizji. Po zdarzeniu zbiegł z miejsca, nie interesując się losem poszkodowanego. Podczas zatrzymania mężczyzna próbował przekupić funkcjonariuszy, oferując im dwa tysiące złotych w zamian za odstąpienie od dalszych czynności. Gdy ci stanowczo odmówili, Ukrainiec wpadł w furię i znieważył czworo mundurowych. Po przewiezieniu do aresztu policjanci przeprowadzili przeszukanie w miejscu jego zamieszkania, gdzie ujawniono zakazane substancje. Mężczyzna usłyszał zarzuty dotyczące dwóch kolizji, posiadania środków odurzających, próby wręczenia łapówki i znieważenia funkcjonariuszy. Grozi mu kara do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Tego rodzaju przypadki stają się coraz częstsze. W samym okresie wakacyjnym służby drogowe odnotowały ponad trzydzieści poważnych naruszeń prawa przez kierowców obcego pochodzenia. Co istotne, dominują wśród nich obywatele Ukrainy.
Polacy, którzy za najmniejsze przewinienia drogowe lub sprzeczkę z funkcjonariuszem narażeni są na surowe sankcje, z niepokojem i rosnącą złością obserwują rosnącą bezkarność przyjezdnych. Organizacje narodowe zareagowały zdecydowanie. Do Ministerstwa Infrastruktury wpłynął formalny wniosek o cofanie zezwoleń na pobyt dla cudzoziemców, którzy naruszają polskie prawo. Obcy znów atakują nasze granice. Polscy żołnierze obrzuceni kamieniami. drugiego września w województwie podlaskim ponownie doszło do serii prób nielegalnego przedostania się na terytorium Rzeczypospolitej. Tylko jednego dnia funkcjonariusze Podlaskiego Oddziału Straży Granicznej zarejestrowali blisko sto dziesięć przypadków naruszenia polsko-białoruskiej granicy. Zdarzenia te miały miejsce w rejonach szczególnie narażonych na nielegalną migrację, takich jak Czeremcha, Michałowo, Dubicze Cerkiewne oraz Narewka. To tam wzdłuż linii granicznej zorganizowane grupy obcokrajowców kierowanych przez białoruskie służby usiłowały wedrzeć się na teren naszego państwa, łamiąc przepisy, ignorując ostrzeżenia i wykazując agresję wobec służb strzegących granic. Jednym z najbardziej niepokojących incydentów był przypadek z okolic Michałowa. Migranci zdeterminowani, by wejść na polskie terytorium bez jakichkolwiek dokumentów ani podstaw prawnych, podjęli próbę przekroczenia rzeki Świsłocz, która stanowi fragment naturalnej bariery granicznej. Woda mimo niskiego stanu stanowiła wyzwanie, lecz nie odstraszyła grupy nielegalnych przybyszów. Świadczy to o coraz większej desperacji oraz gotowości do łamania wszelkich reguł przez osoby, które bezprawnie dążą do osiedlenia się w Europie kosztem państw takich jak Polska. Sytuacja dodatkowo zaogniła się, gdy migranci sfrustrowani skutecznością i determinacją polskich służb zaczęli rzucać w kierunku patroli kamieniami. Do takich ataków doszło kilkukrotnie w różnych miejscach, jednak najbardziej agresywne przypadki miały miejsce właśnie w Michałowie. Celem ataku byli nie tylko funkcjonariusze Straży Granicznej, ale również żołnierze Wojska Polskiego, którzy wspierają służby mundurowe na tym odcinku granicy. Pomimo brutalnej formy zachowania przybyszów, żaden z naszych obrońców nie odniósł obrażeń. To zasługa odpowiedniego przygotowania, szybkiej reakcji oraz stosowania procedur, które minimalizują ryzyko eskalacji przemocy. Całość zdarzeń z drugiego września wpisuje się w szerszy kontekst trwającego od miesięcy naporu migracyjnego na wschodnią granicę Polski. Od początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku Podlaski Oddział Straży Granicznej odnotował ponad dwadzieścia trzy tysiące sto prób nielegalnego przekroczenia granicy z Białorusią. To liczby, które nie pozostawiają złudzeń. Skala problemu narasta, a polskie służby każdego dnia stają przed koniecznością odpierania zorganizowanego naporu na naszą suwerenność. Warto zaznaczyć, że nie są to jedynie pojedyncze incydenty. To zjawisko mające charakter systemowy, z wyraźnymi elementami sterowania i wspierania przez służby państwa białoruskiego.
W ich cieniu przemycani są ludzie, często agresywni i nieposiadający żadnych podstaw do osiedlenia się na terytorium Rzeczypospolitej. Ich działania coraz częściej przybierają formę otwartego konfliktu z naszymi funkcjonariuszami. W obliczu ciągłego zagrożenia polscy obywatele mogą mieć pewność, że granice są strzeżone z najwyższym zaangażowaniem, a każdy przejaw agresji spotyka się z odpowiednią reakcją. Obcokrajowiec zaatakował Polkę na przystanku, zaraz potem zniszczył wszystko wokół. W ostatnich tygodniach w niewielkiej miejscowości Ogrodniki narastało napięcie związane z rosnącą obecnością obcokrajowców. Mieszkańcy, zwłaszcza kobiety, zaczęli zgłaszać coraz więcej incydentów związanych z niepokojącym zachowaniem przyjezdnych. Dochodziło do nachalnego zaczepiania na przystankach, pod sklepami, a nawet w pobliżu szkół. Punktem zapalnym okazało się zdarzenie, które miało miejsce na przystanku kolejowym w Ogrodnikach. To tam młoda kobieta została zaczepiona przez dwudziestosiedmioletniego obywatela Węgier. Według relacji świadka mężczyzna zachowywał się agresywnie, podnosił głos, a gdy kobieta próbowała odejść, wpadł w szał i zdemolował wiatę przystankową. Na miejscu szybko pojawili się funkcjonariusze Straży Ochrony Kolei, których zawiadomił przypadkowy przechodzień. Napastnik został zatrzymany i przekazany policji. Podczas przeszukania okazało się, że cudzoziemiec posiadał przy sobie dokumenty należące do innej osoby. Tłumaczył, że znalazł je wcześniej w Warszawie i nie wiedział, co z nimi zrobić. Mundurowi szybko potwierdzili, że dokumenty rzeczywiście zostały zgubione przez obywatela Polski kilka miesięcy wcześniej. W obliczu rosnącej liczby podobnych zdarzeń i coraz większego poczucia zagrożenia, lokalne środowiska patriotyczne zorganizowały protest pod hasłem „Ręce precz od naszych kobiet”. Wydarzenie zgromadziło kilkadziesiąt osób, które domagały się zwiększenia patroli policyjnych oraz wydalenia z kraju cudzoziemców dopuszczających się aktów agresji. Wideo z zatrzymania Węgra szybko trafiło do mediów społecznościowych i wzbudziło ogromne emocje. Internauci wyrażali oburzenie, że osoba spoza Polski, która nie ma tu meldunku ani pracy, może tak łatwo poruszać się po kraju, zastraszać kobiety i niszczyć mienie publiczne bez konsekwencji. Mieszkańcy Ogrodników oczekują, że sąd nie potraktuje sprawcy łagodnie. Polacy chcą wyraźnego sygnału. Polska nie jest miejscem, gdzie obcy mogą robić co chcą i jeszcze próbować się z tego wywinąć. Zagraniczni oszuści atakują Polskę. Ofiary liczone w tysiącach, a rząd milczy. Przez ostatnie dwa lata Polska stała się jednym z głównych celów zagranicznych grup przestępczych, które wykorzystując otwarte granice i słabe kontrole, swobodnie przekraczają nasze terytorium, by prowadzić działalność wymierzoną w bezpieczeństwo i majątek obywateli.
Coraz częściej mamy do czynienia z przestępstwami popełnianymi przez obcokrajowców, którzy po wjeździe do kraju nie integrują się, nie pracują uczciwie, lecz biorą udział w wyłudzaniu pieniędzy, handlu ludźmi, a nawet przemycie środków odurzających. Jednym z takich przypadków był mężczyzna ze Słowacji, posiadający również amerykańskie obywatelstwo. Przyjeżdżał do Polski z Czech, nie w celach turystycznych czy zawodowych, ale z jasnym i konkretnym zadaniem. Odbierał gotówkę od polskich seniorów, którzy padli ofiarą oszustwa metodą na policjanta. Był członkiem zorganizowanej grupy przestępczej o zasięgu międzynarodowym. Śledczy ustalili, że oszustwa odbywały się przy użyciu brytyjskich kart telefonicznych, a centrum operacyjne gangu znajdowało się na terenie Węgier. Mężczyzna został zatrzymany na podstawie europejskiego nakazu aresztowania i przekazany w ręce polskich organów ścigania. Prokuratura udowodniła mu udział w dwóch udanych oszustwach oraz w dwóch kolejnych próbach, które na szczęście zakończyły się niepowodzeniem. Ofiarami byli seniorzy z Warszawy i Białegostoku, którzy łącznie stracili sześćdziesiąt tysięcy złotych, oszczędności całego życia. Skazany przyznał się do winy, ale odmówił składania szczegółowych wyjaśnień, co może świadczyć o próbie ochrony pozostałych członków gangu. Sąd Okręgowy w Białymstoku skazał go na półtora roku więzienia i nakazał zwrot całej wyłudzonej kwoty. Prokuratura zabezpieczyła czterdzieści tysięcy złotych, ale pozostałe dwadzieścia tysięcy wciąż pozostaje nieodzyskane. W opinii wielu patriotów ten przypadek nie jest jednostkowym incydentem, ale symbolem szerszego problemu. Grupa, do której należał skazany, działała bez większych przeszkód przez wiele miesięcy, obejmując zasięgiem kilka województw. Podobne schematy działania zostały zidentyfikowane w innych częściach kraju, głównie na terenach wiejskich i w mniejszych miejscowościach, gdzie seniorzy są bardziej podatni na manipulacje i rzadziej mają dostęp do aktualnych informacji o oszustwach. W ślad za zatrzymaniem tego jednego człowieka, służby rozpoczęły zatrzymywanie innych osób związanych z tą samą siatką. Wśród nich znaleźli się cudzoziemcy podszywający się pod pracowników Z U S, listonoszy, lekarzy i funkcjonariuszy różnych instytucji. Ich działania były wymierzone w Polaków, zwłaszcza samotnych, starszych i ufnych. Były to celowe ataki wymierzone w najbardziej wrażliwą grupę społeczną. Wielu z tych ludzi wjechało do Polski legalnie. Posługiwali się paszportami krajów Unii Europejskiej, czasem podając się za turystów, czasem za studentów. Tymczasem ich jedynym celem było oszukiwanie i drenowanie kieszeni naszych obywateli.